Sprawdź to.
Warszawa, jesteście z nami?
Jo! Tak.
Jestem niegrzecznym chłopakiem, piszę te wersy na papier. Kolumb odkrył Amerykę, Tego nie stracę, to już jedno wiem na pewno.
Ja odkryłem całą mapę.
Kiedy strzelam w tych łaków, to trafię prosto w sedno.
Bad boy w żyłach jest tętno i kolory.
Wjechałem się na ten beat, jak jajka w kartony. Hej, jestem psychicznie chory, jestem niegrzecznym chłopcem. To chyba przez to, że nie znano mnie zbyt dobrze.
Opinia od tych ludzi mówi dużo wiele o mnie.
Ja mam wbite w to
i żyję jakoś spokojnie. Jak na woli to oczy mówię, że chłopak, który dopadł Majka przy
Bad boy, w wielkim trudzie. A teraz
w jego postępy nie wierzą ludzie.
Przez to, że robię progres, hejterom zamykam buzię.
Wbijam na luzie.
Jestem niegrzecznym chłopakiem,
przez przypały nauczony, aby kitać wagę.
Wjeżdżam z tym brakiem, bracie, nie może być inaczej. Mikrofon dymi, ja ten znów traci zasięg tu. Znów jak zartę, stawiam na jedną kartę.
Kiedy przy majkiem znów przelewam prawdę.
Te wersy pcham na kartkę, dobrze wiesz, że to kocham. Wchodzę na te bity zawsze spontan, niegrzeczny chłopak. Tak to ja jestem sobą dziś. Z braku laku za tych, co nie mogą. Bad boy, bad boy i znów lecimy dalej. Przez to z nami wystarczy mieć wiarę, widzę detale
i wiem, że mogę.
Gdyby nie rap, poszedłbym w drugą stronę. Bad boy, bad boy i znów lecimy dalej. Przez to z nami wystarczy mieć wiarę, widzę detale
i wiem, że mogę.
Ale ten to ma energię.
Gdyby nie rap, poszedłbym w drugą stronę.
Ten ma energię.
Osiedlowa komitywa mówi Eme najgorszy, ja zabijam się stąd.
Bez żadnych wątpliwości To jestem pewien 100% od siebie, wiem, już tego nie zmieni.
Odbiję się na kości. Czuję wenę, natchnienie, serce daje to brzmienie.
Zobacz ziomek, jak to robi Ono daje siebie od serca,
młode pokolenie. daje wkład, leci tutaj Eme, daj mi Majka, bije na scenę. I znów kilku hejterów chcą zrobić jazdę. Widzę ich w stylu jak na niebie pierwszą gwiazdę. Daj mi beat, robię miazgę, nie wyjdzie lipa, tak. Jestem tym typem, który zakochał się w bitach tu. Zegarek tykamy wciąż. Ty, przestań z nami, dzieciaku, musisz dorosnąć. Tak, tak, niegrzeczny chłopak. To wściekły flow, które kładę na tych zwrotkach. Bad boy, bad boy i znów lecimy dalej. Przez to z nami wystarczy mieć wiarę, widzę detale
i wiem, że mogę.
Gdyby nie rap, poszedłbym w drugą stronę. Bad boy, bad boy i znów lecimy dalej. Przez to z nami wystarczy mieć wiarę, widzę detale Gdyby nie rap, poszedłbym w drugą stronę.
i wiem, że mogę.
My mówimy bad, wy mówicie boy. Bad boy, bad boy. My mówimy bad, wy mówicie boy. Bad boy, bad boy. My mówimy bad, wy mówicie boy. Bad boy, bad boy. My mówimy bad, wy mówicie boy. Bad boy, bad boy. Bad boy, właśnie tak.
Brawo!